Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Duże zagrożenie pożarami na północy Norwegii. Norweski Instytut Meteorologiczny wydał pomarańczowe ostrzeżenie. Alert obowiązuje do poniedziałku. Pomarańczowe ostrzeżenie to drugie, najwyższe, wyższe jest tylko i wyłącznie czerwone. Norweska Straż Pożarna apeluje, aby uważać z ogniem, a ja z kolei dołączam się do apelu i apeluję, aby być może przy tej okazji również rzucić palenie. No i kto cieszy się ze słabego kursu korony? Kto zarabia w takim przypadku najwięcej? 3, 2, 1. Oczywiście, że norweska branża turystyczna cieszy się ze słabego kursu korony i w takim przypadku zarabia najwięcej. Branża jest zadowolona, ponieważ turystów z zagranicy jest dużo, dużo więcej i branża idzie na rekord. Wzrosty są nawet 20-30%. Do tej pory połowa turystów była z Norwegii, a połowa pochodziła z zagranicy, jednak teraz tych zagranicznych turystów, którzy nie skąpią pieniędzy, jest coraz więcej. Coraz więcej turystów, coraz więcej pieniędzy, no i dobrze, i niech ktoś te pieniądze zarabia. Przetasowania poparcia dla norweskich partii politycznych. Najbliższe wybory parlamentarne dopiero w roku 2025, wcześniej wybory do gmin, jednak obecnie rządząca Partia Pracy traci poparcie na łeb i traci poparcie na szyję. Będąca obecnie w opozycji partia konserwatywna ma prawie 31% poparcia. Obecnie rządząca Partia Pracy ma ponad 10% poparcia mniej, a łącznie ze swoim koalicjantem, który ma niecałe 7%, i tak mają mniej niż będąca w opozycji partia konserwatywna. Co z tego wynika? Coś na pewno, chociaż wybory dopiero za jakiś czas, ale jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej szczegółów z dokładnymi cyferkami czy liczbami, to koniecznie przeczytajcie nasz artykuł, który już znajduje się na stronie. Zapraszam. Czy można w pełni naładować akumulator do samochodu elektrycznego od 0 do 100% w 6 minut? Podobno można, a przynajmniej tak twierdzi brytyjska firma, która rozwijała się przy uniwersytecie w Cambridge. Warto jednak dodać, że chodzi tutaj o mniejszy akumulator 35 kWh. Standardowe akumulatory do samochodów elektrycznych mają od około 60 do około 100 kWh. Jednak, jak twierdzą i zapowiadają decydenci w tej firmie, już niedługo będzie można tak szybko również ładować akumulatory większe. Czy to koniec Passata TDI 1.9? Nigdy! Jeden z pracowników norweskiej poczty wykazał się nie lada czujnością, a jego świetnie działający mózg w połączeniu ze zmysłami takimi jak wzrok czy dotyk odkrył, że jeden z użytkowników norweskiego Snapchata jest dealerem i przemyca, a w zasadzie przesyła za pomocą poczty norweskiej narkotyki. Kiedy powiedział o tym policji, policja odkryła, że w jednej z przesyłek jest 213 gramów kokainy. Kiedy poszli dalej, w domu u tego użytkownika Snapchata okazało się, że ma również ketaminę, marihuanę, LSD Haszysz czy 2CB. Także trzeba uważać i tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka. Tak jak i niedzielnego, no i poniedziałkowego oczywiście, że też. I muszę dodać, że przez cały tydzień mnie nie będzie, bo będę miał urlop, ale bawcie się dobrze, a ja wrócę. Trzymajcie się, dzięki, cześć.